Hej słodziaki, a dzisiaj kolejne zakupy w sklepie kolejnego influencera. Dzisiaj chcę odwiedzić sklep Glam Pauli. Wydaje mi się, że nazywa on się Glambella, ale nie jestem pewna. Jeśli się mylę, piszcie mi koniecznie w komentarzach, bo jeszcze kupię u kogoś innego.
Kupmy w sklepie Kitka.
I tak, ale ty jeszcze nie masz swojego sklepu.
No ale ja bym chciał mieć. Nie mam.
Nie masz sklepu, bo jeszcze nie wbiliśmy 400 tysięcy subskrypcji. Jeśli to wbijemy, to otworzymy razem z Kitkiem nasz własny sklep. Także koniecznie pamiętajcie o subskrypcji, łapce w górze, jeśli chcecie, żeby ta seria trwała dalej.
Dzwoneczku, żeby zadzwonić. Dzyn, dzyn, dzyn.
W sklepie Pauli chcemy kupić dzisiaj coś uroczego, słodkiego i kto wie, może coś świątecznego. Nie wiem, czy to znajdziemy, ale tak strasznie bym chciała znaleźć tam coś świątecznego, bo ja kocham święta, jeśli też kochacie święta, napiszcie teraz skrzat.
Skrzat. Czemu skrzat?
Napiszcie skrzat.
Kupmy skrzata.
Po prostu skrzat.
Ale skrzata kupmy.
Nie.
Takiego, wiesz, kupilibyśmy sobie do mieszkania. Takiego...
A teraz nie przedłużamy i lecimy do sklepu Pauli. Zobaczcie, co takiego Paula ma w swoim sklepie, czyli Glambella, mam nadzieję.
I skrzata kupimy.
No i dobra, przywitał nas taki sklep. Wygląda dość uroczo, Glambella. I zobacz, o, wyprzedaże coś dla nas. Mystery boxy!
Co?
Kitek, mystery boxy!
Co? Gdzie? A co tam jest?
<gasps> Świąteczne.
Są świąteczne. Ej, naprawdę są świąteczne.
Ale mega! No to się postarała.
Duży.
Duży?
Tak, duży jak pan Mikołaj.
A to jest, to możemy wziąć obraz w sumie. Ale dobra, jeszcze zobaczmy, co tutaj jest takiego. Portfele i piórniki. Nie ma. Co tylko to jest w takim razie?
Co to jest?
A, jednorożec! Jakie to jest urocze! To są worki. Mega.
Na co są te worki?
Znaczy, wiesz co, teraz możesz w tym nosić wszystko, ale jak ja byłam...
Kiedyś to były na buty.
Tak, kiedyś to były tylko na buty, a teraz możesz jako plecak nosić. Jeju, jakie to jest wszystko urocze, jest ich strasznie dużo. To będzie ciężki wybór. Flamingi? Okej. Tego się nie spodziewałam. Monia Liza lubi flamingi. Kitek, co ty robisz? Proszę cię.
Mulak sobie przechodził przez swój laptop.
Lama, to jest zakładka lama. Widzisz, lama ma własną... O, jednorożce też mają własną zakładkę.
Co?
Podusia!
Podusia w jednorożce?
Podusia!
Spoko, ładne te grafiki są.
<gasps> Nie, takiej nie mam!
No i ty masz taką. Nie masz takiej?
Ta jest ładniejsza! Kitek, ja chcę ją! Tu nic nie ma w breloczkach.
Ej.
Co, stosik? No piękny stosik, no postarałeś się. Ale jeszcze zobaczymy wyprzedaż, bo może się coś przyda. A to są wyprzedaże. U, paski! O kurczę, dobra. Próbujemy coś wybrać i...
Mystery box.
Wracamy za chwilkę. Lama czy jednorożec? Lama czy jednorożec? To są ciężkie wybory życiowe. Napiszcie, czy jesteście team lama, czy team jednorożec. Razem z przesyłką wyszło tyle, więc zamawiamy i widzimy się za parę dni.
Ui.
I nasze dwa wielkie pudła z Glambelli właśnie przyszły. Zobaczcie, jaka taśma. Tutaj będą właśnie te Christmas boxy. Zobaczmy, ale zaczniemy od tego pudełka, bo już je napoczęłam. I zobaczmy, co takiego na nas czeka. <gasps> Jednorożce! O mateczko, najśmieszniejsze jest zawsze to, że ja zawsze zapominam, co ja zamawiałam. Czy to jest poszewka? Z tego, co mi się wydaje, to jest chyba poszewka na poduszkę, Ale nie jestem pewna. Tak, to jest słodziakowa poszewka na poduszkę. Czy ja tu mam taką poduszkę? W sumie czemu ja to zamówiłam? I chyba ja nie mam takiej poduszki. Dobra, zaraz zobaczymy. Jakie są piękne jednorożce i gwiazdy. Jest bardzo ładna i jest bardzo przyjemna w dotyku. Myślałam, że ona będzie taka bardziej, no taka nieprzyjemna, taka szorstka, a jest jednak mięciusia, także jestem zadowolona. Kitek, jak ci się podoba?
Ładne jest!
No i podusia prezentuje się tak, wypchana podusia prezentuje się tak, jest naprawdę urocza. W dotyku, tak jak mówię, jest przyjemna, także będzie mi tutaj naprawdę pasować i z niej się mega cieszę. Czy to jest to, co ja myślę? Moment. Tak, to jest worek, worek i na buty i może stanowić plecak. On jest taki jakby w folii. Czemu on jest w czarne ciapki? Czy on miał być w czarne ciapki? Woreczek prezentuje się tak. Jest tutaj urocza lama chyba? Nie wiem, co to dokładnie. Nie, może to nie jest lama? Napiszcie mi koniecznie, co to jest, bo ja już straciłam trochę.
Słoń!
No nie.
Leniwiec!
Ale zobaczcie, to ma takie czarne ciapki i to nie jest brudne. To jest jakby pod spodem. Ja nie wiem, co to jest.
No może tak miał być.
Nie wiem właśnie, czy tak miało być. Jak myślicie? Napiszcie koniecznie.
No to jest po całym, to pewnie tak.
Dziwny, faktycznie. No nieważne, my w każdym razie przechodzimy do kolejnej rzeczy, a tej na razie nie oceniam, no bo w sumie nie wiem, czy to miało być, czy nie. Coś, na co bardzo długo czekałam, czyli opaska jednorożec i to w kolorze różowym. Ja się z tego powodu mega jaram. I zobaczmy, czy jest w całości. Tak, jest śliczna, zobaczcie. To jest taki różowy jednorożec z uszkami, z kwiatuszkami. No wszystko wygląda przeuroczo. Ja idę, chociaż taki haczyk trochę, to odetniemy w całą stronę i lecę to przymierzyć. Jestem jednorożcem, Kitek, jestem jednorożcem. Z lekko krzywym rogiem.
Wyprostujemy ci go.
Ale mam nadzieję, że nie boleśnie. Czy jednorożce mają tak jak my z zębami? Czyli idąc do wyprostowania rogu to jest jak do dentysty?
Tak, oczywiście. W gips ci go zaweźmiemy normalnie.
A tu mamy pierwszy nasz mystery boxik i to jest chyba mystery boxik emoji. Ale mega! On jest najmniejszy z tych dwóch, bo tu jest jeszcze jeden większy, nie pamiętam co jest w nim, ale to jest raczej emoji.
Co mister...
No dobra, otwieramy! Tak, to jest emoji, miałam rację! A w środku mamy balon emoji! Złoty! A, uśmiech! Złoty balon emoji wygląda rewelacyjnie, ale mega!
Co?
Dobra, dalej.
Nadmuchaj... Ała! Trafiła we mnie!
Dalej mamy naklejki emoji. O, to jest Kitek. To jest Kitek w tym momencie.
Co? Gdzie ja?
A ja, to to, tak? Nie, ja to to. Co my jeszcze możemy mieć z emoji? Ja nie wiem w sumie. Czekaj, czekaj, czekaj. Co to jest?
Odblask, magnes, luneta, gumka.
Nie, to jest gumka do ścierania. To jest mięciusie. Eraser! Tak, to jest gumka do ścierania. Emoji! A następnie zostaw Kitek, teraz ja.
Ej, daj mi... No weź mi daj trochę się pobawić, ale nie no.
Wow, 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 wow.
Długopis?
Tak, to jest długopis emoji. Tak, to jest długopis. A, tak, długopis, dobra. Zobaczcie tylko, jaki on jest śmieszny. Ha, ha, ha. Co my jeszcze tam mamy?
Przypinkę.
Przypinkę. Jednocześnie to jest przypinka i odblask, żeby...
No tak.
No to jest świetna sprawa.
Ale czekaj, jeszcze mam przypinkę.
Co? Ale to już nie jest odblask, ale jest emoji. Czy jeszcze mamy jakieś przypinki?
Nie, ale masz taki piórniczek? Coś takiego?
O, jaki on jest mięciusi!
I autograf.
Poczekaj, a o, dziękujemy, Glam Paula. Dziękujemy za autograf, ale tutaj chciałam zobaczyć ten piórniczek. To jest portfelik bardziej, taka portmonetka z emoji i tu jeszcze mamy taką zawieszkę, że możemy ją na czymś powiesić. I to jest cały boksik.
Czy mamy jeszcze... Tak.
I tak wygląda mój stary boksik z emoji. Teraz przechodzimy do kolejnego. I drugi boks to, szczerze nie pamiętam, czy to jest biżuteria, czy to są... To nie są tatuaże przypadkiem? Tak, to są tatuaże, bo one są odbiciem lustrzanym.
Tatuaże?
I tu jest na przykład z Best Friends, czyli przyjaciółki, BFF. No ten tatuaż na pewno z moją przyjaciółką sobie zrobimy. Na całych rękach będziemy mieć opaski, bransoletki i naszyjniki. To jest na telefon. Tak, to jest uchwyt na telefon. Jeszcze nigdy takiego nie miałam, żeby właśnie trzymać pewniej telefon. I przyczepia się go tutaj, z tyłu obudowy, więc może to przetestuję.
Ania.
O, ja nie mogę, mam drugą opaskę. To był jednorożcowy boks? Jaki to był boks?
Nie wiem szczerze, nie mam zielonego pojęcia.
Ona ma ucho jak syren. Kitek, zostaw to. Ona ma ucho normalnie jak łuska syreny, jak ogon syreny. Mam kolejną opaskę, także się mega cieszę. Ale ona jest milusia. Ej, to jest jedna z moich chyba nowych ulubionych opasek. Zobacz, Kitek, jak uważasz?
To są kocie łóżka?
Tak.
Spoko.
Z futerkiem. Ej, strasznie urocza, jest mięciusia. Jest taka holo i mi się strasznie podoba. Co to jest? O mateczko. Tu jest kolejny autograf. Patrz, mamy już drugi do kolekcji, ten będzie dla ciebie. Tu mamy jeszcze serduszko i to serduszko jest breloczkiem i wygląda bardzo uroczo. Natomiast to ostatnia rzecz, tak, to jest ostatnia rzecz. To jest poszewka, tak, to będzie druga poszewka na poduszkę. Uhuhu, czy to drinki pod palemką? Nie, to tylko moja poszewka na poduszkę. Ona już jest trochę bardziej taka sztywna niż ta jednorożcowa. Jednorożcowa była mięciusia. Ta jest sztywna, więc przytulać się do niej nie będzie miło, ale jeśli chodzi o sam efekt wizualny, na lato stanowi super. Po prostu na przykład na balkon. Na balkon, do jakiegoś krzesełka, do jakiejś ławki będzie naprawdę fajnie wyglądać. Teraz pora na tego boksa świątecznego, czyli na pewno tutaj będziemy mieć świątecznego boksa. Tak, bo on 50 zł kosztował, to może być tylko i wyłącznie ten boks.
Świąteczny boks.
No, czyli to już będzie wszystko wtedy. Zobaczmy, co on ma w środku. No i dobra, to mniej ważne. Tutaj już mamy chyba pierwszą rzecz. To jest boks. Ej, to jest faktycznie boks.
No mówiłem ci, że to jest...
Ja myślałam, że to jest jakaś ozdoba, wyjmuj to. Dobra, czyli to jest nasz świąteczny boksik.
Wow!
Jaki on jest śliczny. Ej, ja nie wiedziałam, że to będzie specjalnie zapakowane pudełko. Zobaczcie, ono jest metalowe, ma tej śnieżynki, jest bardzo ładne. Jako ozdoba, no.
Można w nim coś schować. Ciastka. Ciastka bym w nim schował. Dużo ciastek.
Nie, bo będę widziała, ile jesz, bo będzie tutaj widać, bo jest przezroczyste.
Nie, ale tutaj sobie przyłożymy coś innego.
Dobra, Kitek, otworzysz mi to? Do góry po prostu, o tak. Co my tutaj w środku mamy? To jest choinka.
Ozdoba!
<gasps> Czy to jest choinka?
Co?
Tak! O mateczko! Patrzcie, to jest choinka, którą chyba można jakoś, wiecie, ustawić, wypchać, żeby ona faktycznie stała. Można ją też zawiesić. Ej, no ona jest rewelacyjna, Kitek, a my nie mamy choinki na święta, więc na pewno nam się przyda. A świąteczne zakupy nasze z Kitkiem w Tigerze macie w proponowanych, także zapraszam. Jeśli się nie mylę, to są chyba podkładki pod kubki, ale świąteczne. Z filcu, tak, filcowe. Tak, i one są, każda jest inna, znaczy nie każda. Widać, że są dwa rodzaje w takim razie. Tak, są dwa rodzaje, mamy i takie, i takie, i na świąteczny stół będą idealne podkupki z ciepłą herbatką świąteczną. Ja nie wierzę, to są normalnie okulary takie jak my w Tigerze kupiliśmy, tylko ja kupiłam z bałwankiem. Ej, muszę je przymierzyć, przecież one wyglądają czadowo, sorry Mikołaju. Ale teraz moja kolej, żeby założyć te okulary.
Tylko szczerze, co uważasz?
To ci najbardziej pasuje. Najbardziej ci pasuje ze wszystkich.
Też mi się tak wydaje. Jestem Mikołajem albo Mikołajkową. Może Mikołajkową?
Wyglądasz jak kujon.
Dzięki. Moim zdaniem jest to dosyć śmieszne, zabawne i bardzo się podoba, chociaż to jest strasznie szerokie i dość bardzo spada.
Daj nadgarstek, rękę do góry, do góry, do góry, wyżej, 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 musisz podnieść.
Po co? No już. No? Chcesz mnie uderzyć?
Tak.
Ała! Kitek, ale fail!
Zwinęło. Nie udało się.
Czyli to miała być bransoletka, rozumiem? Matko, to jest cyklop, to jest miś cyklop.
Może stracił teraz.
<laughs> Ej, no jakie to jest urocze. Tylko mu dokleimy jakieś oczko, żeby nie był cyklopem. Tutaj mamy ozdobę na choinkę z tego boksa. Wygląda ona tak i po prostu się wiesza jak bombkę.
Znalazłem już trzeci.
Uuu, mamy trzy! Vito i Belli się dostawało tylko jeden, a tutaj mamy trzy.
A to ten, spinacze świąteczne.
A, to są spinacze z reniferkami, są bardzo urocze i na przykład na chrupki świąteczne będzie można je wtedy właśnie spinać za pomocą tych reniferków.
Ej, muffina.
I ostatnią rzeczą są takie ozdoby, które pewnie można i przykleić gdzieś, i na okno, i na jakieś ozdoby, i coś. I to wszystko z tego boksa.
Pusto.
Słuchajcie, ten boks świąteczny był według mnie rewelacyjny. Ogólnie całe to zamówienie było naprawdę super, a ten boks po prostu przebił wszystko. Świąteczny, ogromny boks! I to tyle. Jeśli chodzi o cały boks, najbardziej podobało mi się poszewka jednorożec. Tak, poszewka na poduszkę jednorożec, a najmniej worek, ponieważ miał te takie czarne plamki, nie wiem w sumie czemu, a pozostałe rzeczy były przeurocze. Kitek?
Długopis był fajny.
Tak. Napiszcie mi koniecznie, co wam podobało się najbardziej. Ja z boksów jeszcze wybrałabym emoji.
No mówię.
No, emoji. Oceniam ten sklep 8 na 10, Kitek?
Niech będzie.
A wy koniecznie napiszcie, jak wam się podobało i w jakim sklepie, jakiego influencera zrobić dalej zakupy. Zostawcie dużo kciuków w górę, jeśli chcecie, żeby ta seria trwała dalej. A my, słodziaki, widzimy się w kolejnym odcinku. Buziaki, pa!